Uwaga! Ten film nie będzie przyjemny. Za chwilę zobaczycie dwudziestoparosekundowy film. Film zapożyczony z innego kanału, ale musiałem się do niego odnieść. Jest to wywiad z dwojgiem lewicowych aktywistów. Wiecie, z tymi LPG. I ten film udowadnia tylko i wyłącznie to, co cały czas mówię.
Tak, jestem ideologiem, jestem z tego dumny.
Ale bycie spierdoliną to ty. Spierdoliną to ty. Spierdoliną to ty. Spierdoliną to ty. To jest już wybór, nie? W sensie.
A co to znaczy bycie spierdoliną?
Spójrz w tego.
A dlaczego mnie obrażasz?
Powtórzę po koledze, spójrz w lustro, to się dowiesz, dlaczego cię obrażamy.
Nie, no, ale
To rozum.
Naszej wrodzonej nienawiści do ludzi hetero.
W sensie ten ktoś właśnie udowodnił, kto jest tą spier... Nie wiem, czy zwróciliście uwagę w ogóle na ich zachowanie, mowę ich ciała. Oni są kompletnie odklejeni od rzeczywistości. Oni się cieszą z tego, że kogoś obrażają, że kogoś mieszają z błotem, nazywają bardzo brzydko spidoliną. To my, kiedy użyjemy tych czterech literek, w tym momencie powiem w trzech LPG, to jesteśmy uważani za faszystów, nacjonalistów, antysemitów i nie wiadomo co jeszcze. Jesteśmy po prostu najgorszym sortem tego kraju, tego świata. I to jest oczywiście mowa nienawiści. A w momencie, kiedy te dwa osobniki niewiadomej płci w kompletnie wulgarny sposób odnoszą się do prowadzącego, nazywając go, powtórzę to po raz kolejny, spidoliną, mówiąc do niego spójrz w lustro, z pozbawionym wyrazu inteligencji uśmieszku na pyszczkach, to wszystko jest okej. To nie jest mowa nienawiści. To jest kwintesencja lewackiej dobroci. I to piękne uzasadnienie. Ta kulminacja ich wysiłku mózgowego, czy też komórkowego. W sensie, bo mamy wrodzoną nienawiść do ludzi hetero. Nienawiść. Otwarcie mówią o nienawiści do innego człowieka. W momencie, kiedy my mówimy, że jeżeli sobie są tacy, niech sobie będą w swoim świecie, niech z tym po prostu nie wychodzą na ulicę, to jesteśmy uważani za podłych faszystów. I ziejemy mową nienawiści. A tu on, czy ono, ona, nie wiem, mówi oficjalnie o tym, że nienawidzi ludzi hetero. I jest wszystko okej. Jest społeczny przyklask. I niech teraz ktoś z tej lewej strony powie mi, że to jest w porządku. Powie mi, że to jest okej. Jak normalni ludzie mogą nie widzieć tego? Kiedy ziejący nienawiścią człowiek mówi o nas, że jesteśmy my.
Przesączeni nienawiścią. Szczerze, ja nawet nie mogę tego ogarnąć w głowie. Nie mogę zrozumieć tego toku myślenia. I ta ich radość z tego, że dokopali heterowcowi. Na całe szczęście. Takimi właśnie wypowiedziami robicie więcej pracy niż ja w swoich filmach. Bo w sposób najprawdziwszy i dobitny pokazujecie, kto jest kim. W sensie, gdzie jest normalność. Pozdrawiam trzeźwo myślących.